Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam gołąbki z warzywami i ryżem. Go Vege. Taka marka konkretnego sklepu. Znowu tutaj nie mamy podanego producenta, jest tylko wyprodukowano dla i podany nazwa sklepu, czy raczej firmy, która prowadzi ten sklep. A szkoda, bo wolałbym jednak wiedzieć, z jakiej firmy co jem. Według mnie mamy tutaj porcję trzysta osiemdziesiąt gramów. Kaloryczność tego to sto osiemdziesiąt sześć kilokalorii, więc raczej malutko. Tu nam też proponują, chyba raczej w formie żartu, że są tutaj dwie porcje. No może dla małego dziecka, ale raczej nie dla mnie. Jeśli chodzi o skład, to mamy całkiem dobry. Kapusta biała gotowana, warzywa w zmiennych proporcjach, marchew, papryka czerwona, cebula suszona, cebula, olej rzepakowy, seler, papryka zielona, cebula, pietruszka, nać, czosnek, woda, przetarte pomidory, ryż dziki gotowany, ryż paraboliczny gotowany, koncentrat pomidorowy, olej rzepakowy, skrobia modyfikowana kukurydziana, sól, pomidor suszony, koper, mąka pszenna, cukier, ekstrakty przypraw, glukoza, przyprawy, cebula suszona, marchew, pietruszka, seler, kurkuma, papryka słodka, wędzona, czosnek granulowany, papryka ostra, papryka słodka, pieprz czarny, naturalny ekstrakt papryki. I to tyle. Długi skład, ale nie ma konserwantów, żadnych dziwnych rzeczy, więc jak najbardziej jest w porządku. Wersja niestety słoikowa, no ale całe szczęście, że nie jest to słoik jakiś duży, trochę mniejszy niż te półlitrowe, no ale trochę doniesienia jest. Hmm, widzę, że taki skład jest trochę podobny do tego, do tych gołąbków, które poprzednim razem pokazywałem. Ja bym powiedział, że on jest prawie że taki sam. Możliwe, że nawet ta sama firma robi dla jednego sklepu, jak i dla drugiego. Z tym, że tam była porcja pięćset gramów, tutaj mamy tylko trzysta osiemdziesiąt. Nie pamiętam dokładnie, jak już jest to cenowo. No ja bym wolał troszeczkę większą porcję. Zwłaszcza, że pod względem kaloryczności tutaj jest raczej kiepsko. Też powinny być dwa? Czy może więcej?
Też mamy dwa tak samo jak tam. Więc możliwe nawet, że to jest dokładnie to samo co tamto. Tylko sprzedawane pod inną marką, bo robione dla innego sklepu. No ja oczywiście sobie to przekroję, aby się to szybciej, lepiej podgrzało w środku. I tak to przecież później będę musiał kroić i tak. To wolę, żeby to było już ciepłe, niż jeść takie na wpół zimne. No chwila podgrzewania i zobaczymy, czy to pod względem smakowym będzie dokładnie to samo, co poprzednie gołąbki, tyle że w większej porcji. Nie zostawiając komentarza pod filmem, przyczyniasz się do tego, że nie mam żadnej motywacji do nagrywania kolejnych filmów. Tak to się prezentuje po podgrzaniu. Najpierw powiedzmy ten sosik, farsz, kapusta i werdykt może być tylko jeden. Jest to dokładnie to samo, co poprzednim razem pokazywałem, czyli trzeba trochę doprawić pieprzem. Czyli w zasadzie nieważne, czy kupimy marki Go Vege, czy Kuchnia Staropolska, dostaniemy dokładnie ten sam produkt. Tuż podczas mieszania mi się to wszystko rozwaliło, ale za to wszystko widać, że jest to wszystko takie mocno warzywne. Czyli sos bardzo dobry, wyraźny pomidorowy smak, pomidorowo-warzywny taki. Trochę tam doprawić zawsze można, niekoniecznie, ale ja wolę sobie dodać.
Sam farsz bardzo dobry. Nie jest tego ryżu aż tak dużo. Więcej jakby jest warzyw niż tych, niż ryżu. No dwa rodzaje ryżu niby. Kapusta też jest bardzo dobra. Całość, powiedziałbym, wyśmienita. Chociaż w domu zawsze jem gołąbki mięsne, w dodatku z kaszą gryczaną, a nie z ryżem. No to tak jako, jakoś mi bardzo przypasowały gołąbki takie bez mięsa, no i nawet z tym ryżem. Może dlatego, że jest go tutaj niezbyt dużo. A ogólnie całość bardzo dobra. Bez konserwantów, bez jakichś e dziwnych dodatków. No tylko tutaj w tym przypadku mniejsza porcja niż tamta. Zawsze oczywiście można sobie zrobić to z kartoflami, zjeść z chlebem albo bułką, jak tam kto woli. Mi pasuje zjeść tak bez żadnych dodatków. Bardzo dobre. Jak na gołąbki bezmięsne. Polecam każdemu, jak ktoś chce spróbować. Jak jadł wyłącznie gołąbki z mięsem, to może sobie raz spróbować takie. Sądzę, że będzie zadowolony. Ja jestem na pewno zadowolony. Z poprzednich, jak i z tych, bo to jest jedno i to samo. Wszystko fajnie doprawione, troszeczkę tylko można dodać pieprzu, jak ktoś chce. I jest wyśmienity obiad. A może to zasługa, że jem w lesie, nie wiem, ale mi akurat taka wersja gołąbków jak najbardziej smakuje. Dodatkowe informacje na ten temat, jak to zwykle u mnie bywa, będą podane pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.